Znów siedzimy w poczekalni przed gabinetem terapeutki małżeńskiej, którą wybrała moja żona. Nasze cotygodniowe spotkanie z nią jest dwunastą okazją, choć bez wiedzy terapeutki oznacza również nasze ostatnie spotkanie. Zorganizowałem niespodziankę zarówno dla mojej żony, jak i naszego doradcy, wyobrażając sobie przyszłość, w której spotykają się bez mojej obecności, aby przeanalizować, gdzie sprawy zboczyły z kursu. Tym razem moja żona może zapłacić rachunek. Krążą opowieści o terapeutach takich jak ten, z którym się spotkamy, ale nigdy nie wyobrażałem sobie, że będę musiał znosić taką mękę. Nazwałem ją znachorką. Emanuje wyczuwalną pogardą dla mężczyzn i jest to tak proste. Jej misja wydaje się koncentrować wokół walidacji kobiet i ich wątpliwego zachowania. Pomimo moich zastrzeżeń, moja żona nalegała na swój wybór. Nic dziwnego. Mogliśmy wspólnie wybrać renomowanego terapeuta, przeprowadzić rozmowy kwalifikacyjne i wzmocnić wzajemne zaufanie do naszej decyzji, wspólnie wyruszając w tę żmudną podróż. Niestety, tak się nie stało. Jenny najwyraźniej starała się przechylić szalę na swoją korzyść, kontrolując narrację naszych sesji. Nie chodzi o to, że mam awersję do terapii. Jestem raczej sceptyczny wobec wersji, której zostaliśmy poddani. Każda skarga wyrażona przez moją żonę nieuchronnie wraca do mnie, czemu towarzyszy refren. James, to czego nie rozumiesz, to to, że nie wypełniasz swoich obowiązków jako mąż. Cóż, dzisiaj kończy się ten cykl. Być może warto zastanowić się nad podróżą prowadzącą do tego momentu. Ćwierć wieku temu związaliśmy się węzłem małżeńskim zaraz po ukończeniu studiów. Nasze potomstwo, syn i córka, obecnie studiujący, są wzorowymi jednostkami. Choć nie pytaj mnie, jak to się stało. Starałem się być jak najlepszym ojcem, ale częste nieobecności mojej żony sprawiły, że nasze dzieci czule nazywały mnie Dom, skrót od Daddy Mom, ponieważ przejąłem obie role rodzicielskie. Początkowo wzdrygnąłem się na ten przydomek, ale wkrótce zdałem sobie sprawę, że symbolizuje on moje podwójne obowiązki. Od pakowania obiadów po pomoc w odrabianiu lekcji, dowożenie dzieci na wydarzenia sportowe, spotkania z nauczycielami, a nawet zajmowanie się pracami domowymi i przygotowywaniem posiłków, nosiłem wiele kapeluszy, podczas gdy obecność mojej żony słabła. Nalegała, że jej praca była kluczowa, choć była mało płatna, przez co po powrocie do domu była zmęczona i niezaangażowana. Z czasem jej uwaga przeniosła się na zewnątrz, a jej niezadowolenie przejawiało się w skargach kierowanych do mnie.
Ciągle coś mi nie wychodziło. Niewystarczający wysiłek, błędne wykonanie, nieodpowiednie finanse, kiepskie wakacje, litania skarg nie miała końca. Jednak pośród tego niezadowolenia wdzięczność moich dzieci służyła jako światło afirmacji. Usłyszenie ich szczerych deklaracji „Tato, jesteś najlepszy” potwierdziło poświęcenie i włożony wysiłek, oferując ukojenie pośród burzy małżeńskiej niezgody. Prawdopodobnie znasz opowieść o żabie we wrzącej wodzie. Cóż, tą żabą byłem ja i osiągnąłem punkt wrzenia, gotowy do wyskoczenia z garnka. Większość mojego dorosłego życia spędziłem na zmaganiu się ze złożonością wychowania mojej żony. Wychowana w domu rodem z thrillera psychologicznego, jej dzieciństwo było naznaczone dysfunkcjami najmroczniejszego rodzaju. Seryjna niewierność jej matki, ukryta pod pozorem niewinnych wycieczek na zakupy, zaszczepiła w niej kod milczenia, który maskował zamieszanie w ich domu. W międzyczasie jej ojciec, choć nie brakowało mu inteligencji, był spętany przez własną nieśmiałość. Mysz, która ryczała tylko po utopieniu swoich zahamowań w alkoholu. Ich dom stał się polem bitwy pozbawionym komunikacji, koleżeństwa i radości. Dla mojej żony wieczory oznaczały ucieczkę do swojego pokoju, szukając schronienia przed chaosem, który ogarnął resztę domu. Trudno się dziwić, że wyszła z takiego środowiska z bliznami oszustwa i manipulacji, cechami, które ukształtowały jej dorosłość. Zajęło mi całe dziesięciolecia, by pojąć rozmiar jej zepsucia, by zdać sobie sprawę, że była zasadniczo niezgodna z koncepcją małżeństwa. Jednak nawet gdy to zrozumiałem, moja miłość do naszych dzieci zakotwiczyła mnie na tonącym statku naszego związku, dopóki nie osiągnęły dojrzałości. Ja również szukałem ukojenia w terapii, szczegółowo opisując powtarzające się wzorce i opowiadając o burzliwym wychowaniu mojej żony. Jednak moja terapeutka delikatnie przekierowała moją uwagę do wewnątrz, podkreślając, że jedyną osobą, którą mogłem zmienić, byłem ja sam. Dzięki jej wskazówkom nauczyłem się traktować priorytetowo dbanie o siebie, potwierdzać własną wartość i opierać się wciąganiu w otchłań opuszczenia mojej żony. Moje dzieci stały się moją racją bytu, a ich dobro moją główną troską, ponieważ trzymałem się nadziei, że pewnego dnia moja żona zdecyduje się odzyskać swoje miejsce w naszej rodzinie. Gdy nasze dzieci rozpoczęły studia, wyczułem zbliżający się finał. Niezrównoważony status quo mocno na mnie ciążył i nie miałem wątpliwości, że Jenny wkrótce zdetonuje resztki naszego małżeństwa. Mój terapeuta rzucił światło na kluczowe spostrzeżenie. Wychowani w chaosie, ludzie aklimatyzują się do niego. Na początku brzmiało to dziwacznie, ale jej wyjaśnienie odbiło się głębokim echem. Tendencja Jenny do sabotowania chwil spokoju wynikała z jej podświadomego pokrewieństwa z chaosem, objawienie, które potwierdziło moje zdrowie psychiczne.
Pomimo rozpoznania wzorca, trudno było mi go zaakceptować. Teraz, gdy nasze dzieci rozpoczęły studia wyższe, nasza stabilność finansowa była zapewniona, kredyt hipoteczny zbliżał się ku końcowi, a czas wolny nadchodził, Jenny wydawała się być skazana na zniszczenie tego wszystkiego. Moje rozmyślania zostały nagle przerwane przez skrzypnięcie drzwi gabinetu, zwiastujące przybycie kolejnej pary do poczekalni. Mąż miał przygnębiony wyraz twarzy, podczas gdy jego żona emanowała atmosferą zadowolenia. W tym momencie nie mogłem powstrzymać się od uznania umiejętności znachorki w zarabianiu na jej honorarium. Rutyna przebiegała zgodnie z oczekiwaniami. Czekaliśmy, aż znachorka zakończy swoje notatki z poprzedniej sesji przed nieuniknionym wezwaniem. Jenny, jestem gotowa na spotkanie z tobą i Jamesem. Jej słowa służyły jako cienko zawoalowane zaproszenie do następnego baranka ofiarnego. Siedząc na kanapie, Jenny spodziewała się mojej zwyczajowej pozycji obok niej, ale tym razem wybrałem krzesło po jej prawej stronie, plecami do drzwi. James, proszę usiądź ze swoją żoną, wtrącił się znachor, wyraźnie zirytowany. Przepraszając wyjaśniłem, wolę ten punkt obserwacyjny. Poza tym dokuczają mi plecy, a ta kanapa nigdy nie była wygodna. Było to co najmniej niedopowiedzenie. Wyczuwalna irytacja znachorki sprawiła, że zapytała: James, czy jest coś, co chciałbyś poruszyć po naszej ostatniej sesji? Tak, mam coś do powiedzenia. Pomimo naszych konsekwentnych wysiłków na terapii, wciąż nie mogę pozbyć się wrażenia, że moja żona jest niewierna. To powracająca wątpliwość, która utrzymuje się niezależnie od tego, o czym tutaj rozmawiamy. Wyznałem, a mój głos był ciężki od nierozwiązanych podejrzeń. Nie tracąc czasu, znachor wtrącił się, uprzedzając odpowiedź mojej żony. James, jak już wcześniej zapewniałem, jestem pewien, że Jenny cię nie zdradza. Rozmawialiśmy o tym i jestem głęboko przekonany, że to wytwór twojej wyobraźni. Czas porzucić te bezpodstawne podejrzenia i iść naprzód. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, skierowała swoją uwagę na moją żonę. Jenny, co chciałabyś dzisiaj omówić? Jej stronniczość była rażąco widoczna, prawda? Jenny nie traciła czasu na wskazywanie moich rzekomych braków. On mnie nie wspiera. I tak po prostu rozpoczęła swoją litanię skarg, przytaczając przypadki mojego rzekomego braku wsparcia, skargi na jej późne godziny pracy lub chęć spotkań towarzyskich z przyjaciółmi. To był znajomy scenariusz, w którym Jenny wygłaszała swoje żale, a The Quack przytakiwał, jakby na zawołanie.
Gdy Jenny kontynuowała swoją tyradę, pozwoliłem moim myślom błądzić. Przypomniałem sobie poprzednią sesję jeden na jeden z The Quack, podczas której nieśmiało poruszyłem moje podejrzenia o niewierność, tylko po to, by zostać szybko odrzuconym i nazwanym paranoikiem. Jednak zaledwie kilka miesięcy później moje wątpliwości umocniły się w pewności, sprawiając, że zapewnienia znachora stały się nieaktualne, gdy przygotowywałem się do konfrontacji. Przygotowanie zajęło trochę czasu, ale... James? James, słuchasz mnie? Moja zaduma została nagle przerwana. Tak, słyszałem. Nie popieram jej. Odpowiedziałem zrezygnowanym tonem, pełnym nierozwiązanego napięcia. Jenny wspomniała, że zaniedbujesz ją i jej potrzeby, powtórzyła znachorka, jej ton zabarwiony był irytacją. Nie wspierasz jej, gdy pracuje do późna i okazujesz zazdrość, gdy szuka czasu z przyjaciółmi. Nie mogłam pozbyć się dręczących podejrzeń. Ale ciągle wracam do tego przeczucia, że ona nie jest wierna naszemu małżeństwu. Cierpliwość znachorki wyczerpała się, a jej pogarda była ledwo skrywana. James, czas spojrzeć prawdzie w oczy i zachować się jak mężczyzna. Zapewniłam cię już, że ona cię nie zdradza. Twoja żona zasługuje na partnera, który potrafi sprostać obowiązkom. Jeśli będziesz upierał się przy takim zachowaniu, być może powinna poszukać kogoś, kto to zrobi. Jej pogarda była namacalna, gdy z przerażeniem potrząsnęła głową. Zwracając się do mojej żony, zapytała: Jenny, mówiłaś. Zaniedbuję obowiązki domowe, takie jak koszenie trawnika i malowanie domu. Jenny rozpoczęła litanię skarg, a jej żale odbijały się echem w pokoju. Kiedy tak paplała, nie mogłem powstrzymać się od myśli. Mogę przewidzieć tę melodię już po kilku nutach. Wyglądało na to, że pozwoliłem, by moje myśli wymknęły się spod kontroli. James, co cię tak bawi? To jest poważna sprawa, zwrócił mi uwagę znachor. Przepraszam, mruknąłem, oferując najbardziej nieszczere z przeprosin, a mój umysł ponownie odpłynął, gdy Jenny kontynuowała swoją tyradę. Jenny zawsze nalegała, by jeździć osobno na nasze sesje z The Quack. Mogłem ją łatwo odebrać, ale to nigdy nie wystarczało. Po każdym spotkaniu w tajemniczy sposób stawała się niedostępna popołudniami. Zajęło to trochę czasu, ale w końcu się połapałem. Zatrudniając prywatnego detektywa, odkryłem prawdę. Spotykała się z Henrym Walkerem w Best Western w każdy czwartek po południu. To nie było sporadyczne, to był długotrwały romans. Jednak nawet w swojej niewierności zachowywała dystans, ujawniając głębsze załamanie w sobie. Mieli stałą rezerwację, co ułatwiło mojemu prywatnemu detektywowi zainstalowanie kamery i dyktafonu w ich zwykłej sali konferencyjnej.
Gdy miałem już dowody, sesje terapeutyczne stały się grą na przeczekanie, podczas gdy ja skrupulatnie przygotowywałem swoją strategię. Teraz miałem na celowniku trzech przeciwników. Moją żonę, Henry'ego i znachora. Kiedy nadszedł czas, złożyłem wizytę żonie Henry'ego i dostarczyłem jej kopię obciążających dowodów. Pomimo jej problemów zdrowotnych, mój prawnik zapewnił mnie, że może legalnie wykorzystać niewierność Henry'ego na swoją korzyść w ugodzie rozwodowej. Wyglądało to na idealną zemstę, której szukałem. James, James, słuchasz mnie? Głos znachora przebił się przez moje myśli. Tak, słyszałem. Dom potrzebuje nowej warstwy farby, odpowiedziałem roztargniony. Zapytała, ale zanim zdążyłem odpowiedzieć, rozległo się nagłe pukanie do drzwi. Kto to do cholery jest? Kwak podniosła się z fotela z irytacją. Ja to wezmę, w każdym razie to dla mnie, wtrąciłem, szybko ruszając, by otworzyć drzwi. To jest sesja, James, święty czas. Co masz na myśli, organizując coś na zewnątrz? Protest znachora ucichł, gdy otworzyłem drzwi. Stali przede mną Henry i jego żona Ewa. Ta ostatnia wyglądała na zdeterminowaną pomimo swojej słabości. Witamy. W samą porę. Cieszę się, że zdążyliście. Wejdźcie. Przywitałem ich ciepło. Henry wyglądał na zdezorientowanego, podczas gdy Ewa emanowała poczuciem celu, a jej ręka drżała, gdy opierała się na lasce. Zdecydowanym krokiem weszła do pokoju. Henry, najwyraźniej nieświadomy mojej tożsamości, wyciągnął rękę i wyznał. Moja żona umówiła się na to spotkanie. Szczerze mówiąc, nie wiem dokładnie, dlaczego tu jesteśmy. Pozwól mi wyjaśnić, Henry, zacząłem, wskazując na moją żonę siedzącą na sofie. Znasz moją żonę, Jenny, prawda? Gdy zdał sobie z tego sprawę, byłem świadkiem, jak kolor odpływa z twarzy Henry'ego, pozostawiając go bladego i wstrząśniętego. Ach, ach, ja nie. Henry jąkał się, wyraźnie speszony. Nie musisz kłamać, Henry. Wszyscy tutaj jesteśmy przyjaciółmi. Sesje terapeutyczne to bezpieczne miejsce. Zażartowałem, zapożyczając wers z mojej pierwszej sesji ze znachorką. Przypadkowo wybrała ten moment, by się wtrącić. James, co tu się dzieje? Jak możesz przerywać taką sesję? Głos znachora był pełen oburzenia. Przepraszam, pani Collins. To jest Henry Walker, wyjaśniłem, a mój ton był surowy. On i moja żona mają romans od prawie roku. I zanim odrzuci to pani jako fantazję, mam liczne dowody, zdjęcia i nagrania wideo z ich spotkania w Best Western. Zwracając się do Henry'ego, kontynuowałem. Henry, może usiądziesz obok Jenny. Jeśli możesz angażować się w intymne akty z nią, możesz przynajmniej usiąść obok niej, gdy zajmiemy się tą kwestią.
Następnie, zwracając się do Ewy, zaproponowałem. Ewa, zawsze miło cię widzieć. Chciałabyś to krzesło? Jest zaskakująco wygodne. Z wdzięcznym uśmiechem Ewa usiadła na krześle, a jej spojrzenie przeszywało Henry'ego cichym oskarżeniem. Zajmując miejsce naprzeciwko niej, ustawiłem się tak, że stolik do kawy leżał między nami. Jenny i Henry po mojej prawej stronie, a Quack po mojej lewej, z wyrazem twarzy przypominającym zaskoczoną rybę. Czyż nie jest tu przytulnie? Zauważyłem od niechcenia. Ewa, jak zawsze wyglądasz promiennie. Jak się dziś czujesz? Lepiej niż przez większość dni, James. Dziękuję za pytanie. Wierzę, że ciężar zostanie zdjęty z moich barków, odpowiedziała Ewa, a jej optymizm był wyczuwalny. Nie mogłem powstrzymać się od uśmiechu na widok jej odporności. Ewa stawiała czoła prawdziwym wyzwaniom, ale jej duch pozostał niezłomny. Pani Collins powiedziała mi wcześniej, że moje podejrzenia co do niewierności Jenny są tylko w mojej głowie. Kontynuowałem, kierując rozmową. Ewa zachichotała na tę uwagę, a jej śmiech odbił się echem w pokoju. Rozglądając się dookoła, zwróciłem się do grupy. Kto jest zainteresowany obejrzeniem dowodów? Przyniosłem swój tablet, jeśli ktoś chce obejrzeć nagranie. Następnie, kierując wzrok na znachorkę, dodałam. A ty, chcesz być świadkiem tego nikczemnego aktu cudzołóstwa, o którym twierdziłeś, że nie istnieje? Nie? Nagle wydajesz się milczeć. Zwracając się do Henry'ego, powiedziałem. Henry, być może przekroczyłeś granicę, angażując się w moją żonę, ale pomimo jej oszustwa byłem jej mężem przez długi czas i nadal czuję się odpowiedzialny za jej dobro. Jednak twoje podejście do intymności z nią jest niepokojące. Nie chodzi o kochanie się. Wydaje się to bardziej transakcyjne, jak w przypadku prostytutki lub cwaniaka. Może właśnie tego pragnie w tej chwili, Jenny? Zwróciłem się do Jenny, dodając, gdybym wiedział, że wolisz takie traktowanie, może nie szukałabyś pocieszenia w ramionach tak podłego tchórza. Jej niespodziewane łzy zaskoczyły mnie. Nie mogłem pojąć powodu, który za nimi stał. Nasze małżeństwo się rozpadło, małżeństwo Henry'ego się rozpadło. Miała wolność, by podążać za dowolnym mężczyzną. Skąd więc ten nagły przypływ emocji? Jedyne, co mogła stracić, a nigdy nie okazywała mi prawdziwego pożądania, może z wyjątkiem stabilności, którą zapewniałem, emocjonalnej kotwicy, której sama nie mogła sobie zapewnić. W końcu Jenny odnalazła głos pośród łez. Nigdy nie chciałam, żebyś się dowiedział. Przepraszam, James, nigdy nie chciałam sprawić ci bólu. Lamentowała, recytując zmęczone frazesy skruszonej oszustki. Graniczyło to z żałosnym, niemal śmiesznym. Daruj sobie te teatrzyki, Jenny. Miałaś rok na przemyślenie swoich czynów, odparłem niezrażony. Odwracając się do żałosnej wymówki dla mężczyzny obok niej, kontynuowałem.
A co z tobą? Twoja żona poświęciła się dla ciebie, wychowując twoje dzieci, nawet z jej specjalnymi potrzebami. I tak się jej odpłacasz? Zakradając się za jej plecami? Czy choć raz w życiu pomyślałeś o tym, by stawić czoła swoim obowiązkom jak mężczyzna i być uczciwym? Wyczuwałem złość, która kipiała pod jego powierzchnią, ale byłem więcej niż gotowy, by stawić jej czoła, jeśli nadarzy się okazja. Ale ta szansa nigdy nie nadeszła. W końcu oboje siedzieli, oferując słabe wymówki i puste przeprosiny, aż kolejne pukanie do drzwi przerwało napiętą ciszę. Ups, spojrzałem na Ewę. Wygląda na to, że przybył nasz ostatni gość. Do tego momentu znachorka pozostawała zaskakująco cicha. Jej milczenie wywołało drugi wybuch, na który po prostu wzruszyłem ramionami przed otwarciem drzwi. Do biura wszedł mężczyzna w średnim wieku w tanim garniturze, a ja gestem wskazałem na sofę. To oni. Podchodząc do dwójki oszustów, wręczył każdemu z nich kopertę i uroczyście oświadczył. Jenny Harris, Henry Walker, zostaliście obsłużeni. Pstryknięciem aparatu zakończył swoje zadanie i odszedł bez słowa. Wyglądało na to, że doręczanie dokumentów prawnych w gabinecie terapeuty małżeńskiego było dla niego nowością, o czym świadczył nikczemny uśmieszek, który mi błysnął, gdy wychodził. Zamykając za nim drzwi, wróciłam na swoje miejsce. Cóż, to z pewnością było pełne wrażeń, prawda? Wygląda na to, że nasz czas dobiega końca, zauważyłam, zerkając na zegar na ścianie. Być może pani Collins będzie mogła poświęcić pozostałe minuty na pomoc oszustom w przetworzeniu dzisiejszych wydarzeń. Odwracając się do znachorki, dodałam z nutką sarkazmu. A może ty zastanowisz się, jak udało ci się tak bardzo pomylić? Podnosząc się z fotela, pomogłem Ewi wstać i połączyłem jej ramię z moim, gdy wychodziliśmy z biura. Gdy szliśmy korytarzem, zapytałem, wszystko będzie dobrze? Myślę, że tak. Kiedy po raz pierwszy pokazałeś mi dowody ich zdrady, byłam zdruzgotana. Zastanawiałam się, jak mężczyzna, którego poślubiłam, mógł mnie tak zdradzić. Ale teraz zdałam sobie sprawę, że nie jest on tym, za kogo go uważałam. A może nigdy nim nie był. Wszystko, co tracę, to wspomnienie lub iluzja tego, co myślałam, że mam, a czego nie miałam. Zastanawiała się Ewa. Jej słowa uderzyły w strunę, rezonując ze świadomością, że mówiła nie tylko za siebie, ale za nas oboje. Spojrzała na mnie z mieszaniną smutku i odporności. Wciąż mam dzieci, a wkrótce pojawią się wnuki. Poradzę sobie. Masz też przyjaciół. Nie zapominaj o tym i kto wie?
Może z czasem zaliczysz mnie do nich, zaproponowałem. Na jej ustach pojawił się smutny uśmiech, gdy delikatnie poklepała mnie po ramieniu. Już zaliczam. W takim razie, co powiesz na lunch z przyjaciółką? Zasugerowałem. Jej wyraz twarzy rozjaśnił się, a na jej twarzy pojawił się szczery uśmiech. Bardzo chętnie. Jadąc własnymi samochodami do restauracji, nasz lunch rozpoczął się z ponurą atmosferą, gdy w milczeniu wracaliśmy do wydarzeń dnia. Spodziewaliśmy się tej chwili, planowaliśmy ją wspólnie, a jednak oznaczała ona koniec dwóch małżeństw i życia, które kiedyś sobie wyobrażaliśmy. Dzieliliśmy się wspomnieniami i przemyśleniami na temat pary, z którą wcześniej się skonfrontowaliśmy, stopniowo przenosząc rozmowę na przyszłość. Dyskusje o naszych dzieciach i lokalnych wydarzeniach wprowadziły do atmosfery promyk nadziei. Odkrywając wspólnych przyjaciół, znaleźliśmy pocieszenie w świadomości, że otacza nas wsparcie. Wiesz, kiedy to wszystko będzie już za nami, nasi przyjaciele prawdopodobnie będą próbowali umówić nas na randki w ciemno ze swoimi samotnymi znajomymi. Zauważyłem, wzdrygając się na tę myśl. Zaśmiała się cicho. To może nie być tak straszne, jak myślisz. Kto wie? Może nawet ci się spodoba. Z westchnieniem potrząsnąłem głową, nie mogąc dopuścić do siebie tego pomysłu. Jednak w miarę jak nasza rozmowa była kontynuowana, optymizm zaczął rozkwitać, rzucając pełne nadziei światło na naszą przyszłość. Po powrocie do domu nie interesowało mnie miejsce pobytu ani działania oszustów. Czy wyjechali razem, aby opracować strategię obrony, szukali porady prawnej, czy po prostu udali się na swoje zwykłe, potajemne miejsce spotkań. Być może Jenny podwiozła Henry'ego, ponieważ Ewa prawdopodobnie miała ich samochód. Ale, zgodnie z oczekiwaniami, nie było to takie proste. Jenny wróciła do domu później, uzbrojona w falę przeprosin przeplatanych przerzucaniem się winą, odwieczną taktyką, w której niewierność kobiety jest w jakiś sposób częściowo przypisywana rzekomym niedociągnięciom jej męża. Nie mogłam przestać się zastanawiać, czy znachor nadal nią kieruje. Gdy przeprosiny Jenny zamieniły się w łzy, wiedziałem, że nadszedł czas na moje własne oświadczenie. Mówiąc zwięźle i bezpośrednio, zwróciłem się do niej uroczyście. Jenny, przez całe nasze małżeństwo żywiłem do ciebie współczucie. Twoje wychowanie było pełne zawirowań i wierzyłem, że dzięki kochającemu małżeństwu możesz się wyleczyć i stać się kobietą, do której aspirowałaś. Nie zdawałem sobie jednak sprawy, że nie jesteś w stanie się wyleczyć. Jesteś fundamentalnie zepsuta. Pomimo naszych postępów, za każdym razem, gdy życie przybierało pozytywny obrót, sabotowałaś je. Szczęście cię omija, znasz tylko smutek i ruinę.
Nie mogę dłużej znosić takiej egzystencji, ani tolerować życia z oszukańczym i niewiernym partnerem. Nasza wspólna podróż kończy się tutaj, Jenny. Nasze dzieci dorosły i nadszedł czas, byśmy rozeszli się w swoje strony. Po chwili, gdy moje słowa dotarły do świadomości, stwierdziłem: Jenny, naprawdę potrzebujesz pomocy. Nie od tego znachora, który tylko potwierdza twoje działania i usprawiedliwia twoje zachowanie. Poszukaj prawdziwej terapii, a kiedy to zrobisz, pozwól terapeucie przejąć inicjatywę. Wiem, że masz tendencję do kontrolowania wszystkiego, ale prawdziwy postęp można osiągnąć tylko wtedy, gdy zrezygnujesz z tej kontroli. Znajdź wykwalifikowanego specjalistę, który poprowadzi cię przez podróż samopoznania, pomagając ci stawić czoła duchom i demonom przeszłości. Obiecaj mi, że poszukasz prawdziwej pomocy. Wątpię, by w pełni zrozumiała wagę moich słów. Jej umysł był przesłonięty zbyt wieloma barierami, które uniemożliwiały jej przyjęcie wskazówek. Niestety, brakowało jej odwagi, by stawić czoła swoim wewnętrznym demonom. Przyznaję, że zmagałem się z decyzją o rozwodzie z Jenny. Wciąż wracałem do moich ślubów, przypominając sobie o zobowiązaniu w zdrowiu i chorobie. Nie można było zaprzeczyć, że Jenny źle się czuła. Jednak ostatecznie zdałem sobie sprawę, że niezależnie od jej stanu, rozumiała różnicę między dobrem a złem. Zdrada to zdrada, chora czy nie. Od tamtej kluczowej sesji terapeutycznej minęły trzy lata, a ja ruszyłem dalej. Rozwód został sfinalizowany nieco ponad dwa lata temu, z naszym życiem podzielonym na pół, a trzyletni nakaz alimentacyjny został wprowadzony, a teraz pozostał mniej niż rok. Dzięki tej próbie zrozumiałem, że kiedy miłość się rozprasza, a gniew ustępuje, pozostaje głębokie poczucie smutku i straty. Opłakiwałem nie tylko to, co zostało utracone, ale także to, co mogło być, choć prawdę mówiąc, to poczucie straty na długo poprzedziło rozwód, jeśli w ogóle kiedykolwiek istniało. Ale życie nie pozwala na rozpamiętywanie strat. Przeniosłem się na drugą stronę miasta, oparłem się na przyjaciołach, którzy zapewnili mi nieocenione wsparcie i odbudowałem swoje życie, ponownie skupiając się na pasjach i zainteresowaniach, które zbyt często odkładałem na bok, by zaspokoić pragnienia mojej byłej żony. Podczas tej podróży spotkałem niezwykłą kobietę, która podziela moje zainteresowania. Oboje nosimy blizny po zranieniach z przeszłości, więc postępujemy ostrożnie. Patrzę na to z optymizmem, ale nigdzie mi się nie spieszy. Jeśli chodzi o Henry'ego, to został ułaskawiony. Zemsta nie była warta ryzyka więzienia. Co ważniejsze, Ewa polegała na jego wsparciu finansowym, więc otrzymał to, co mu się należało. Całe to doświadczenie dało nam kluczową lekcję. Mamy zdolność do odbudowania satysfakcjonującego życia, pozostając wiernymi sobie, patrząc w przyszłość i wykorzystując możliwości, jakie daje nam życie.
Jeśli chodzi o moją byłą żonę, wątpię, by kiedykolwiek odnalazła prawdziwe szczęście. W jej naturze nie leży czerpanie radości z życia i życie w pełni. Zawsze będzie gonić za nieuchwytnymi pragnieniami, poświęcając po drodze to, co naprawdę ważne, jednocześnie nie inwestując w życie wokół siebie. To smutne, ale pogodziłam się z tym, że nie mogę jej zmienić. Jedyne, co mogę zrobić, to iść naprzód.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i polub ten film. Do zobaczenia wkrótce.